Witam serdecznie. Dzisiaj kolejna modyfikacja, czyli pojazd Straży Leśnej. Oczywiście malowanie jest mojego autorstwa. Jeżeli śledzicie ogólnie kanał, to dobrze wiecie, że część modyfikacji będzie dostępna dla Was do pobrania w formie bezpłatnej. Część pojazdów będzie dostępna dla Was w, w formie płatnej. Jeżeli kogoś by interesowały wozy płatne, jest to aktualnie wóz Poczty Polskiej oraz wóz weterynarza. E, oczywiście co do zakupu takiego pojazdu, e, to trzeba po prostu wejść na e, Discorda, rodzinka Gronixa i tam po prostu sobie w ogłoszeniach zobaczyć, jak te wozy wyglądają. W razie zakupu trzeba znaleźć mnie na Discordzie, tym, którym mówiłem, czyli rodzinka Gronixa, napisać do mnie prywatną wiadomość, że jesteście zainteresowani taką modyfikacją i wtedy po prostu dopełniamy form-, formalności odnośnie zakupu. A my dzisiaj, słuchajcie, będziemy instalować ten pojazd, który tutaj widzicie u mnie na pulpicie, więc wy pobierajcie pliki i przechodzimy do instalacji. Więc jeżeli macie pobrane pliki, to teraz przechodzimy, słuchajcie, do instalacji. Oczywiście instalacja będzie tutaj składać się z dwóch etapów. Pierwszy etap to będzie instalacja plików pojazdu, drugie to będzie, drugi etap to jest instalacja plików odnośnie sygnałów i tak dalej, dźwięków związanych z, z sygnałami. Więc przechodzimy pierwsze co, słuchajcie, do OpenIV. Jak widzicie, musicie mieć tak samo otwarte i dajemy tryb edycji. Dajemy to po to, żeby te trzy pliki po prostu przenieść tutaj do naszej gry. Kolejnym krokiem, słuchajcie, jest przejście do poszczególnych katalogów, więc prosiłbym, żebyście po prostu nie przewijali do przodu yy, tego poradnika, tylko żebyście robili zgodnie z poradnikiem. I najważniejsza rzecz, tryb edycji, o którym mówiłem wcześniej, bo dużo ludzi ma z tym problem, widzę, ciężko jest zapamiętać, chociaż mówię o tym za każdym razem, kiedy instaluję daną modyfikację, żeby to włączać, ale widzę, że sześćdziesiąt procent osób, które oglądają po prostu moje poradniki, pomijają ten fakt i później się dziwią, że coś im nie działa. Jeżeli będziecie robić tak, jak jest w poradniku i nie będziecie pomijać tych ważnych kwestii, to na pewno będzie wszystko ok. Tylko wystarczy po prostu sobie zorganizować te dziesięć piętnaście minut na zainstalowanie tej modyfikacji i na pewno będzie wszystko w porządku. Więc teraz przechodzimy do poszczególnych katalogów. Przechodzimy do mods, Update, X sześćdziesiąt cztery, D L C Pack. Tutaj musimy znaleźć Patch Day trzy N G, więc jeżeli macie, to przechodzicie. D L C R P F, X sześćdziesiąt cztery, Levels, G T A pięć, Vehicles. Jeżeli tutaj wejdziecie, wpisujecie sobie Mesa. Dlaczego Mesa? Bo Mesę będziemy podmieniać. I jak widzicie, Mesa ma trzy pliki. Mamy jeden, dwa i tutaj jest trzeci plik. I te trzy pliki, słuchajcie, przerzucamy sobie tutaj do tego folderu. Jeżeli macie przerzucone, możecie sobie też zawsze sprawdzić, czy na sto procent Wam się auto podmieniło. Jak widzicie, auto jest wgrane. Więc, e, ten pojazd, tak jak mówiłem, nie będzie przypisany do żadnej frakcji. On będzie po prostu poruszał się po drogach w naszej grze, więc będą nimi jeździć N P C-ty. Kolejną rzeczą teraz, żeby ogólnie zrobić, jest, słuchajcie, e, wejście do naszego głównego katalogu z grą. Tutaj oczywiście ja sobie to zamknę i sobie otworzę tutaj nową kartę, żeby przejść do tego katalogu. W moim przypadku będzie to katalog, yy, będzie to dysk D, bo tutaj mam zainstalowaną grę. I teraz przechodzimy do tutaj do G T A pięć, I L S, Pack Default. I tutaj jak wejdziecie teraz sobie w tej I L S, macie plik mesa X M L i ten pliczek musicie wrzucić tutaj do tego właśnie folderu. Ja sobie to rozszerzę. Pamiętajcie, żeby zawsze wrzucać po prostu na puste pole. Jak widzicie, ja już mam to zainstalowane, więc ja sobie to zamienię. Pamiętajcie, żeby wrzucać na puste pole, dlatego żeby później, y, nie było problemów związanych, y, z tym, że na przykład, y, nie wiem, będziecie mieli jakieś, tutaj jakieś foldery byście mieli i niepotrzebnie ten plik wyląduje w jakimś folderze i nie będzie działać, więc zawsze na puste pole. Więc ja przechodzę teraz do gry i sprawdzimy, jak nasze autko sprawdza się w grze. No i jestem w grze, jak widzicie, już te auta po prostu jeżdżą, nawet kilka naraz jeździ. Jest to auto podmienione za Mesę, więc my sobie weźmiemy. Jak widzicie, jest kilka wariantów, jest z takim dachem zamkniętym. Tam jeszcze widziałem, że był z otwartym gdzieś. Tutaj jest z zamkniętym, ale chodzi mi o to, żeby był z otwartym. Widzę, że go nie ma, ale myślę, że gdzieś tam na drodze sobie go spotkamy. Więc ja sobie wywalę gościa. No i sobie pojedziemy. Zobaczymy sobie ogólnie, jak to wszystko działa. Jak widzicie, malowanie jest zrobione. Oczywiście, tak jak mówiłem, te auta pojawiają się w różnych wariantach. Tutaj aktualnie nie widzę, nie widzę tego pojazdu z tym otwartym właśnie, z tą tylnią klapą, żeby była otwarta. Wcześniej mi się pojawiał, więc my sobie przejedziemy po prostu tutaj, żebym ja wam mógł pokazać, jak to auto ogólnie wygląda. Jest to Mitsubishi L dwieście. Jak widzicie, tablica rejestracyjna też jest polska.
Więc nie ma żadnych problemów z rejestracją. Z tyłu tak samo macie rejestrację polską. Co do, co do ogólnie sygnałów, to klikamy J dwa razy albo nawet trzy. No jak widzicie, wszystko miga, mruga i tak dalej.